No tutaj obecnie znajdujemy się przy gołębniku lotowym. To jest tak, ten, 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 ten pierwszy gołębnik to jest lotowy, drugi i trzeci. Stąd, stąd gołębie są lotowane, tutaj przychodzą, wchodzą z lotu do tego gołębnika. Czy on tutaj jest tak z czterdzieści centymetrów nad ziemią jest yy, zbudowany. No to budowałem go dosyć dawno, bo to na początku, kiedy zaczynałem, no lepiej, gorzej, no wygląda jak wygląda. Najważniejsze, że te gołębie tam w miarę się czują w tym gołębniku i, i chcą jakoś lecieć. Wentylacja jest na górze, na górze jest płyta karton gips. W ogóle on cały w środku jest wyłożony kartą, płytą kartową gipsową. Yy, Na, przez środek idzie taka wentylacja, yy, no, z takich listewek drewnianych i na górze, na górze są takie małe yy, wywietrzniki, trzy na samym szczycie. I po bokach też takie kratki wentylacyjne są, także to wszystko zużyte powietrze idzie do góry, odchodzi górą. To jest gołębnik, gdzie znajdują się gołębie młode. <clears throat> Jest to nieduży gołębnik, podnoś-, podniesiony też tak ze czterdzieści centymetrów od ziemi, na ruszcie, także wszystkie te odchody, nieczystości spadają na dół. Dwa razy w sezonie po prostu jest wyciągane tam spod spodu te odchody, ale to jest bardzo, bardzo funkcjonalny, suchy taki gołębnik. Ma trzy ściany pełne, przednią ścianę z siatki, także jest dużo świeżego powietrza, dużo słońca dochodzi. No i tutaj są typowo, typowo takie regały, regały, gdzie gołąbki sobie siedzą. Gołębi młodych w tym roku jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem sztuk i więcej nie będzie. To zresztą nie ma możliwości, akurat tyle, tyle tak akurat się mieści w tym gołębniku.